Jedyne marzenie.
No całuję cię. Pa, pa. Złóż życzenia mojej mamie.
Wesołych świąt, mamo! Aha! Zdrowia, szczęścia z okazji Dnia Kobiet, imienin, urodzin, Dnia Nauczyciela,
Od 24 do 31 grudnia Telekomunikacja Polska oferuje niższe świąteczne opłaty za połączenia międzymiastowe. Złóż więc więcej życzeń niż zwykle.
Górnika, hutnika, murarza, dekarza,
Telekomunikacja Polska życzy wesołych świąt.
dentysty, stomatologa.
Dziecko. Kochasz je, karmisz, otaczasz czułą opieką. Oliwka Bambino idealnie pielęgnuje i chroni Twoje maleństwo. Bogata w witaminy wnika głęboko, łagodzi podrażnienia, odżywia i wygładza skórę. Bambino życzy zdrowych świąt.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
Wizir życzy wesołych świąt Bożego Narodzenia. Niechaj będą białe.
Bardzo wszystko przeżywam. Szczególnie kiedy ma się stać coś ważnego. Potrafię się spocić. Myślę o sobie, o tym, czy nie mam nigdzie żadnych niespodzianek. Do tej pory tak było, ale z Dove czuję się zawsze świeżo i to mi bardzo odpowiada.
W przeciwieństwie do tradycyjnych dezodorantów, Dove reguluje proces pocenia przez cały dzień, a zawarty w nim krem pielęgnuje skórę.
Ostatnio przyszłam strasznie zestresowana do domu. Mój synek od razu do mnie podszedł, tak się wtulił strasznie mocno i zapytał: mamo, a czym ty tak lekko pachniesz?
Wesołych świąt życzy sukces, a w nim Lulajże Jezuniu, czyli kto pierwszy nucił kolendy, raport sukcesu, zimowe wakacje Polaków, The Beatles, nieznana historia zespołu, O krok od śmierci, najlepsze zdjęcia podróżników, szkoły na świecie, twoje dziecko w Oksfordzie, karnawał smaków i ekstra dodatek. Bogusław Wołoszański odsłania fascynujące tajemnice stulecia. Czytasz sukces. Wiesz więcej.
Głębokie zmarszczki tworzą się, gdy warstwa podtrzymująca skórę odkształca się. Lift Active Vichy działa w głębi zmarszczek, redukując je. Efekty potwierdzone klinicznie, widoczne już po miesiącu. Lift Active, krem przeciwzmarszczkowy Vichy. Vichy, źródło zdrowej skóry.
Dla niektórych ludzi ścieżka do zakupu nowego samochodu jest pełna niepewności. Przedstawiamy prostszą drogę do zakupu nowego Forda. Teraz łatwo wybrać model, który Ci naprawdę odpowiada. Łatwiej wybrać się nim na jazdę próbną. Prosty i jasny układ cen, dogodne sposoby zapłaty. Samochód roku Ford Focus i cała gama wyjątkowych samochodów Forda. Połącz się z Fordem.
NCPNC, gdzie jest więcej? W tej paczce chipsów czy w tubie Pringles? W tak dużej paczce chipsów jest tylko 100 gramów, a w tubie Pringles prawie dwa razy więcej. Z Pringles masz więcej. Pringles, dwa razy więcej zabawy dla każdego.
Uwaliłem się stopiło, panie.
56 kanałów. Świąteczne wydanie Maratonu Uśmiechu.
To mnie się chciało pić. Oj, to mnie się chciało pić! No wod durak.
Wesołych świąt!
Maraton Uśmiechu jutro o 17:15. Jak zawsze niezwykłe emocje. Świąteczna atmosfera, rekwizyty i konkurencje. Niezwykła nagroda. Wspaniały Nissan Micra. Jeśli umiesz wybierać, wygrasz wszystko albo nic. Jutro o 18:00. Charlie Sheen w komicznej parodii filmów akcji. Amerykańscy bohaterowie znów zostali zatrzymani na obcym terytorium w charakterze zakładników. To właśnie on musi uwolnić amerykańskich chłopców. I chłopców, którzy poszli na pomoc tamtym chłopcom. I chłopców, którzy... Hot Shots 2. Jutro o 19:30.
Yes. War. It's fantastic.
Co wtedy było grane? Program przywołujący wspomnienia z lat nie tak dawnych. Piosenki, których słuchaliśmy kiedyś, konkursy i wyśmienita zabawa w towarzystwie znanych gości. Kaja zaprasza na świąteczne wydanie programu To było grane. Jutro o 21:20. Opowieść o podbojach nieustraszonych skandynawskich żeglarzy. Kirk Douglas i Janet Leigh.
O kobietę i tron Anglii. Syn angielskiej królowej i władcy wikingów pragnie odzyskać należne mu królestwo. Wikingowie. W świąteczną niedzielę o 10:00.